Witajcie moi drodzy. Dzisiaj opowiem Wam trochę o Nail Fixie, ponieważ część z Was już zna ten produkt, ale większość nie do końca wie, jak się z nim obchodzić. Myślę, że będzie on bardzo, bardzo pomocny. Pierwszy przykład będzie to odnowa paznokci żelowych. Na opracowany paznokieć nakładamy odtłuszczacz, a następnie dehydrator. Tutaj posłużę się Nail Prepem od firmy MollyLac. Płytka paznokciowa wymaga użycia primera bezkwasowego. Po jego aplikacji możemy przystąpić do nakładania Nail Fixa. Nail Fix zapewni nam idealne połączenie kolejnej warstwy żelu, którą będę za chwilę aplikowała. Na granicę poprzedniej stylizacji nakładam Nail Fixa, odczekuję 15 sekund i nakładam bazę. Teraz mogę przystąpić do budowania paznokcia. Kolejnym przykładem będzie zapowietrzenie, które musimy wypiłować. Należy pamiętać, że niestety nie jesteśmy w stanie wypiłować go do końca ani frezarką, ani pilnikiem. Zawsze zostanie minimalna granica, ale Nail Fix świetnie sobie z nią poradzi. Wystarczy opracować paznokcia, odtłuścić go i zaaplikować dehydrator. Jeżeli paznokieć wymaga użycia primera, również stosujemy primer. W tym przypadku będzie to ponownie primer bezkwasowy. Na granicę wypiłowanego zapowietrzenia nakładamy Nail Fix. Idealnie zespoi nam to produkt i granica nie będzie już widoczna. Możemy nakładać bazę bądź produkt, którym pracujemy na dany moment. Kolejnym przykładem będzie wypiłowana masa przy skórkach. Żeby nie podchodziła nam powietrzem, należy ją zabezpieczyć Nail Fixem, a następnie położyć produkt, którym pracujemy w danym momencie.
Jeżeli pracujemy z folią transferową, odbijamy ją i aplikujemy Nail Fixa. Następnie pokrywamy całość topem matowym. Jeżeli nasze topy rozjeżdżają się na kolorze, to po jego utwardzeniu pokrywamy go Nail Fixem, a następnie aplikujemy dowolny top. Podczas pracy z pyłkami dobrze wiemy, że pyłki lubią odchodzić od wolnego brzegu. Pierwsze, co musimy zrobić, to idealnie i dokładnie wetrzeć pyłek, odpylić paznokcia i zabezpieczyć wolny brzeg Nail Fixem, a następnie pokryć całego paznokcia topem. Nail Fix to gwarancja Twoich stylizacji.